Jestem, jestem.
Mili Państwo, jesteśmy po meczu Sarmacja Będzin Niwy Brudzowice. Tak jak wcześniej mówiłem, wynik meczu zero do zera. Proszę Państwa, mam kapitana drużyny gości. Bardzo proszę się przedstawić.
Dzień dobry, Jakub Górniak.
Jakub, no, to taki trochę no, o podwyższonym ryzyku ten mecz. zero zero. Tak jak wcześniej rozmawiałem z trenerem, no, zdobyliście pierwszy punkt, a może od tej chwili już wam, no, pójdzie, pójdzie jakoś z górki. Kuba, bardzo proszę w krótkich słowach ocenić ten mecz.
Na pewno co, no mecz był bardzo ciężki, no ale go kontrolowaliśmy. Jakichś klarownych sytuacji Sarmacja takich nie miała, no my mieliśmy dwie sytuacje, ja i kolega jeszcze. No nie udało się tego wcisnąć, no ale ten punkt szanujemy bardzo. No bo jak wiemy, przed tym meczem mieliśmy zero punktów. Na początku te cztery kolejki, no to była lekka kaszanka. Ale no, może teraz już będzie z górki, zapunktowaliśmy. Młodzi zaczęli biegać z ambicją. Nic więcej nam nie potrzeba, nic właśnie takiej ambicji jak dzisiaj.
Mili Państwo, no, z Kubą się znamy trochę już latek. No, no, nie ukrywam, że ho, ho, ho. Namawiałem go, bo mieszka niedaleko tutaj koło stadionu. No, ale wybrał Niwy Brudzowice. No i chwała, tak jest, możemy grać w różnych klubach, natomiast tu się wspieramy wspólnie. Także, no, a jak ci się tak grało w ogóle? Bo dzisiaj to widziałem, że no, rozgrywałeś te akcje i to ci wychodziło. Natomiast y, ja wiem, że z naszymi zawodnikami też grywałeś, tak? W przeszłości.
Tak, graliśmy w poprzednim klubie w Sarnowie z Michałem Dulem, z Karolem Góralem.
Z jakimi?
Oj, nie wiem, kto tam jeszcze, na pewno jeszcze ktoś się znajdzie. No, znamy się już kupę lat, no ale co tu więcej mówić.
I, że tak powiem, żeby wam jakoś poszło już do przodu, także gratuluję i powodzenia w przyszłości.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Powodzenia.
Brawo, Kuba. To jest to.